Witamy tutaj Vanarax i Szuru i gramy MW2, a Szuru powiedziałem za ciebie, wali, dobra, <clears throat> i gramy w MW2, już jesteśmy prosami, nie z tej ziemi, w ogóle ogarniamy, jesteśmy najlepsi.
I szuru.
Dobra, nie jesteśmy.
Zamiast statę 4.16 na przykład, tak.
I takie tam inne, dobra, gramy, gramy, gramy. Oczywiście będzie to jedna mapka i to będzie tyle na dzisiaj, więc nie spodziewajcie się za dużo i jedziemy. Czekaj, zobaczę, żeby nie przekroczyć. Co tak długo się...
Vanarax.
Zlagowało mnie. Ej, stoję w miejscu i się nie ruszę.
Oczekiwania jest, ja mam oczekiwania nareszcie grać.
No ja nie mam nic, mi się nie załadowało. Lol. <laughs>
Dobra, ja już biegam.
O, przygotowanie do gry. Jakiś lag miałem ostry.
Pan Lagus.
O.
O lag. Nie zalaguje chyba.
No.
O.
Wybieranie nowego hosta. O, to widzę, zapowiada się ciekawie.
Za hosterzem nie lubię.
Dobrze, ty nie jesteś, <laughs> ani ja. Okej.
Akurat jak to chodzi, to mój net jest dobry. Mam zawsze najniższe pingi.
To hostuj ten. Ale hostowanie to jednak jest problem. Okej.
No.
Dobra, jesteśmy już w grze i będziemy biegać i zabijać.
I właśnie nie zdążę pocisnąć.
Ale bym...
Ale ja jak wiedział, chłopie.
Dobra, jeden zabity.
Myszki nie mam, cześć. Zabiłbym Niemca, to mi się myszka włączyła, spoko. W zajebistym momencie by się wyłączyła ta myszka.
Tak w ogóle to dopiero zaczynam grać UMP, więc na razie nie spodziewajcie się.
No ja gram pierwszą grę.
No ja też UMP gram pierwszą grę, więc nie spodziewajcie się za dużo.
Ja chyba MP5 lepsza. Bo z tego widziałem, na dłuższe też się tak lami tym UMP.
Nie wiem, nie strzelałem jeszcze na dłuższe. A masz ten szybki ostrzał?
Nie, nic nie mam UMP.
Ja mam szybki ostrzał. Ej, kolesi nie widzisz?
O, był tam?
No.
Jak mam easy.
Seria 5, dobra, puszczę im ten.
No ja mam środek przeciwbólowy.
Kurde, nie trafiłem sobie żadnego niechcący. <laughs> Spanikowałem.
No i patrz, jak to mam procent, to jest 0,4.
A ja w drugą stronę.
Take my breath away.
No bo ja dostałem.
No patrz, no. Nic nie zabije, no. No i patrz. Pierdol. Kampi debil.
Ajajaj. Zlamiłem, bo mogłem się na nich nie rzucać tak bardzo aż.
O. Leżeć.
<laughs>
Gnoju. Leżeć gnoju.
Dobra, dobra, dobra. Ty idziesz tutaj?
No.
Dawaj, lecimy na ziomków. Tam jak ich zabija już to. Jak wpadł w szał bojowy. Ej, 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 plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy.
We've lost the lead. Enemy care package incoming.
Ej, tutaj gdzieś spadnie to. Zrzucił gdzieś tutaj blisko.
Ile ja już tu fleszy dostałem w ogóle?
Aha, miałem... Dobra, kurde, jak tam? Nieźle. Zlamiłem.
Jest, seria 3.
Ja to sobie wyłączyłem to BSP. Stwierdziłem, że mi się to nie przyda.
We've taken the lead.
Predator, wow. Seria F4.
A to masz zniżone o 1?
No.
Jak sobie ułatwia życie.
Jak tam ziomek kampi? Ała.
Gdzie?
To tam po drugiej stronie. Predatora tam mamy.
Friendly Predator missile inbound.
Aha.
I tak nie trafiłem w tego, co chciałem, ale...
Care package on the way.
Aha.
We've lost the lead.
Jak szło, tak szło, a teraz już lipa. Dobra, poszedł. Na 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 na.
Amunicję dostałem, ale akurat mi się przyda. Bo już nic nie miałem.
We've taken the lead.
Już tej kinęli. Może wygramy. A ostatnio, w tej ostatniej grze wygraliśmy czy przegraliśmy, nie pamiętasz? Co ja ją wrzucałem?
Czego? Bo tam byliśmy osobno, więc...
Aha. A, uciekł mi się.
No, a mi zaczęło iść. Z 0,4 na 6,6.
A mi to przestało iść. Ale zlamiłem.
Enemy UAV online.
Kurde, ślepy. A to mój.
Jak chciałem dostałem. Jaki ziomuś. Jaki ziomuś. Bloczył mnie. O, dwóch. Ajajaj.
Jak ajajaj.
Jak flesza to dostał na pysk koleś.
Nie czaję tej gry. NN.
O, trzech tam było teraz.
Aha. Wychyliłem się na nich jak jakiś kurna bigos. Asysta. Masz ich tutaj gdzieś?
Nie też.
No i dam rzuciłem jak coś.
Aha.
Ale lamie, no.
Jak ownie.
<laughs>
Znaczy ownie.
Początek miałem dobry.
No i... O Boże. Zabij tą broń 10 wrogów. Ty powiem ci, że no, nawet to UMP.
No ale UMP jest dobre, ale wiesz co? Z tą szybkostrzelnością żadna broń nie jest jakaś dobra. Trzeba ją naprawdę długo grać, żeby ogarnąć, bo strasznie na boki rzucę.
No i dwóch tam siedzi, no.
Idę tam właśnie.
Ja pierdolę.
I przyjdę tam i nikogo nie będzie.
30 ich tam siedzi czasami. Na pewno się nie.
Jeden został jeszcze.
Typ się sam zabił.
Nie czaję, ale lamie. Lag. Chyba drugi filmik mi już kręci. A zaraz będziemy kończyć. To był koleś. Był dalej.
Aha. Spoko.
O, wygraliśmy.
Ale lamus. Ale oczywiście patrzcie się na to.
Your work is appreciated.
Tego prokilla. Ale po piętach strzelałem w ziomka, patrz. Ale patrz taki jak typ zlamił.
Dobra, tak więc kończymy ten odcinek słabym killem oczywiście z Szuru.
Nie, nawet nam poszło.
Okej.
O, szybki ostrzał.
Dziękuję, na razie, cześć, pa.
Papa.